Hej moi drodzy, zapraszam do kolejnego materiału. Dzisiaj pokażę Wam takie spoko przebitki z tego, jak wyglądał Budapeszt, co tam zobaczyliśmy. Ogólnie wyjechaliśmy koło 23 autokarem, więc dnia następnego koło 7 już byliśmy na miejscu i od razu podobało nam się. Zauważyliśmy też takie początkowe różnice, jak to, że kolorystyka drogi dla pieszych i rowerzystów jest odwrotna, więc cały czas po prostu myliliśmy to. Albo na przykład też schody ruchome, tak mega szybko tam zapierdalało, naprawdę. No i tutaj jest nasz dziedziniec, coś pięknego. To w ogóle była tak ogromna przestrzeń i tyle roślinek i naprawdę. Ogólnie jeśli chodzi o architekturę, to w Budapeszcie te wszystkie kamienice i ogólnie budynki mają tak zadbane detale, że naprawdę fajnie jest to zobaczyć, pooglądać te wszystkie ładne rzeczy właśnie ze szczegółami. Dzień pierwszy, pójdziemy na koło młyńskie pooglądać widoki, <laughs> aby pojechać tam na hulajnogach elektrycznych. Już z tamtego miejsca mogliśmy zauważyć parlament i było bardzo, bardzo fajnie, wiadomo, <laughs> widoczki i tak dalej. Później trzeba było poobczajać, oczywiście tutaj Wojti zainicjował, żebyśmy powchodzili na jakieś strychy i w ogóle obczaić cały ten budynek, w którym mieszkaliśmy. Na dach niestety nie dało się wejść. No tutaj mamy właśnie parlament za dnia. Ja bardzo chciałam zobaczyć w nocy, ale to oglądajcie później, to zobaczycie, jakie tam były przygody po drodze. Jeździliśmy na tych hulajnogach, to się opłacało, wychodziło po jakieś 10 ziko. W ogóle bardzo dobrze to rozplanowaliśmy, bo kupiliśmy sobie od razu pierwszego dnia bilet jakiś dwutygodniowy na komunikację i to jest serio opłacalne, bo zwróciło nam się chyba z 3 razy co najmniej. Byliśmy jeszcze w dwóch vintage shopach i tam w zasadzie wydałam większość moich pieniędzy, ale był to bardzo udany zakup i już Wam pokazuję. Są takie bralety, gorsety, coś tego typu.
Duperele.
Tak, tu taka fajna szmatka. Tylko ja sobie tą różową wstążkę wymienię, ale też wygląda super i ma całe gołe plecy, więc też mi się podobało. Zobaczyłam to na manekinie i się tam zapytałam, czy jakby mogę to kupić i mi przynieśli, także ekstra, że się udało. To też wzięłam, takie ciekawe.
Ja lubię takie rzeczy, więc myślę, że spoko. I oczywiście te spodnie i jeszcze będę wracać po kolejne, bo jak kupuję hippie spodnie, to moja dusza się dosłownie raduje. Patrzcie, jak tu jest nisko krocze. One są tak zajebiste. <laughs> Cały czas się będę z nich cieszyć po prostu. Mogę wam jak widać, to pokażę od razu. Wojtuś jeszcze sobie kupił takie z czachą na dupie.
No, taka fantazja. <laughs>
Budapeszt nocą tak samo śliczny. W ogóle to była fajna lokalizacja, bo blisko właśnie centrum. Tam w ogóle jest wiele takich apartamentów blisko siebie, które można wynająć. Tutaj byliśmy właśnie w takich klubach, można w sumie powiedzieć, to są ogólnie ogromne przestrzenie i serio było ekstra. Trochę tak widzicie, nagrałam jak nagrałam, bo dużo mam filmów pionowo, ale naprawdę było super i tam się tak integrowaliśmy z ludźmi, poznaliśmy Artura z Holandii, czy właśnie też Jadę z Niemiec i naprawdę w ogóle super było. A co do wyjazdu, to jeszcze Wam powiem, że pierwszego dnia fajnie sobie wyznaczyliśmy taki wspólny budżet i się zbiliśmy i po prostu poszliśmy do sklepu, kupiliśmy składniki, gotowaliśmy. Było w planach, żeby robić każdego wieczoru inną tematyczną kolację, ale no tak średnio nam to wyszło, ale ogólnie pomysł fajny. Jeszcze chciałam dodać, że opłaca się planować takie wycieczki z wyprzedzeniem, bo jeśli chodzi o koszta, to łącznie z dojazdem w dwie strony i noclegiem, wydaje mi się, że zamknęliśmy się w 7 lub 8 stówach za tydzień na osobę, więc to jest serio mega dobrze. Możemy Wam poopowiadać, jaki jest plan na dzisiaj. Dzień mamy chyba 4 sierpnia, więc dzisiaj jedziemy do zoo, potem na termy i może jeszcze się uda dzisiaj zobaczyć parlament nocą.
Tak, czwarty.
Byliśmy tam wczoraj.
O ja pierdolę, będziemy musieli wchodzić na to gówno na górę? Tak, będziemy musieli wchodzić na górę. Wiesz, udało się, to się udało, Ola, no. Mogę chwilę prywatności z moją laską mieć? Proszę. No co, po tej mapie jak ja pierdolę. Ale nie, chyba trzeba przejść. Nie, niemożliwe.
Jak dla mnie ogólnie było super, ja uwielbiam deszcz i trochę mieliśmy zamieszania z tym w ogóle, jak wrócić, bo komunikacja albo nie dojeżdżała. Co prawda nie zobaczyliśmy, jak parlament się świeci, ale mimo to było naprawdę super. Taka ulewa pod tym parlamentem w nocy i nawet on się nie świecił, bo okazało się, że on się tylko świeci określone godziny.
W określone godziny. 4 razy w dniu się świeci dosłownie, a my byliśmy godzinę po ostatnim świeceniu się, więc lekko żeśmy przegapili. No ale tak było całkiem urokliwie jak na to, że nas zlało jak po prostu jakbyśmy pod rynną stali.
Biżuteria jest od babci, a strój od mamy, więc fajnie. Wszystko się przydaje, co dostaję od rodzinki.
No.
Dzień kolejny, lecimy kupić magnesy i też pozwiedzać trochę. Pewnie zobaczycie kolejne przebitki z dzisiejszego dnia. I tak wygląda mój look na dzisiaj. Widzieliście to w poprzednim filmie, więc w sumie nic nowego. I no. I lecę też dzisiaj kupić prócz magnesów kolejne hippie spodnie, więc cieszę się. <laughs> Cieszę się bardzo. Więc no, lecimy. Dzisiaj też Wojtek ubrał moje spodnie i wygląda tak ślicznie. Muszę wam pokazać.
Tego dnia mi jakoś po prostu nic nie wychodziło i wszystko przestało działać, miałam jakieś problemy z kartą, ze wszystkim, po prostu się już zaczęłam wkurwiać. Na sam koniec, jakby jeszcze tego było mało, to Wojtek na pocieszenie kupił mi lody i spadła mi gałka z tych lodów, więc jakby po prostu już miałam dość i się poryczałam tam na chodniku. <laughs> Ale tak później się wszystko, wszystko dobrze potoczyło. Zrobiliśmy sobie obiadek, bo już mieliśmy mało kasy na wyjazd. I się tak podzieliliśmy, że ja w sumie gotowałam, a on ogarniał i sprzątał. Jest mi tak gorąco, zaraz idę się umyć, ale zrobię wam szybko prezentację tego, co kupiłam. Jakby kolejne spodnie hippie, bo to jest tak super i to jest tak ultra wygodne i uzależniające. Nie widzicie wszystkiego, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że to są udane zakupy. I jeszcze takie okulary od lodowej agentki też do mnie bardzo przemawiały. Już tam nie wchodzę, bo już po prostu nie mam pieniędzy na takie zachcianki, ale jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. I Wojtek kupił sobie kurtkę z Boba Marleya, to zaraz go zawołam, to też wam pokażę. Jeszcze z takich nowości
Ponieważ byłem waszym
Matrixy.
na tym wyjeździe.
Dupy nie urywa, bo nie są jakieś takie intensywne. No nie, no właśnie miałam pokazać. Pokaż się jeszcze w tym, uwierz to.
O Boże, kobieto, człowiek ubrać się chce.
Jakby, że sorry, ale jakby to jest ich ostatni wieczór, planowali zrobić, jakby uznali, że chcą
Oh yeah. Obrót, obrót. I to też nowe, z czachą na dupie.
Chyba że wyjdziemy out i
Bob Marley. <laughs> Czekaj. Idziemy na Chińczyka na kolację. Mamy północ i jest to ostatni dzień, także lecimy na hulajnogi albo rower, jeszcze zobaczymy z Wojtim.
Nasz ostatni wieczór, niestety. Dnia kolejnego jedliśmy sobie właśnie pyszne jedzonko, byliśmy na śniadaniu, później to burgery zjedliśmy, później była taka super pizza, o tutaj właśnie jesteśmy i zamawiamy w manufakturze. Naprawdę polecamy, bo była mega dobra i musieliśmy się wymeldować z apartu, a wracaliśmy dopiero o 21, dlatego przez cały dzień jedliśmy w różnych knajpach i graliśmy w Makao. Dosłownie takie 12 godzin to było. W kolejnym materiale będziecie mogli się spodziewać tagów z Jagą, ogólnie też holu z lumpów i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało.